Żabeczka, z tej strony Maja i party dwa, bo koleżanka do mnie zadzwoniła i też mi telefon spadł pod tam, pod pralkę. Serio, musiałam sama wyciągać. Więc no. Najpierw musimy wyciągnąć niektóre rzeczy z wanny. I nie wjechać jeszcze raz, znaczy nie wjechać na bajzel. No. I teraz tylko zamknę łazienkę. Teraz nalewam, znaczy teraz biorę prysznic, bo mam taki z góry i taki właśnie brany. I muszę umyć y, ten, no bo y, wannę, bo jest trochę w brudach. Nie wiem, czy to będzie widać. Raczej nie. Ale pokażę. Teraz musimy sobie tu, tu, tu. Znaczy no, zmienić, żeby było yy, na no, żeby prysznic się lał. I teraz muszę głośno mówić. Dobra, gotowe jest teraz wanna bardzo czysta. Ja robię sobie zawsze tylko, jak nie ma Zosi, biorę ciepłą wodę. Cyk, cyk. I teraz będzie taką. Chyba tak jest. O, jest. Dobra. Dobra, zatrzymam. Zakręcić. Leję sobie wodę. To jest. Palcem. Dobra. Nieważne. A, i sorry, jak mnie nie było słychać, zapomniałam, że woda się leje. I od razu wam pokażę, co używam do pielęgnacji. Ale wtedy raczej też pokażę. A tam. Używam teraz innego kremiku. Nie wiem, gdzie on jest tylko. Nie, to tutaj. Jest. Używam, używam takiego brokatowego, serio brokat ma w sobie, e, kremiku. Do tego, jeśli mi się nie skończyła, a skończyła, bo się skończyła mi mydłka, która też, e, wiecie, ma jakieś tam kryształki i tak dalej. To będę używała taką mydłeczkę.
I na usta taką jakby szminkę z tym. A więc no. I w ogóle jednak party. Albo nie. Będzie party cztery, teraz zrobię, jak się naleje woda. A więc no, papatki.